Trzeciego sezonu już coraz to bliżej, dostaliśmy już całkiem sporo informacji o nim, a w dzisiejszym filmie zdecydowałem, że podsumuję je wam, a więc zapraszam was już do oglądania go. Zacznijmy od Zakazanej Piątki. W trzecim sezonie jak na razie będzie nam prawdopodobnie dane zobaczyć ich trójkę, czyli Nocta z jego brutalną siłą, Drix z Rojem i Zarkta z nieszczęściem. Tak oni się właśnie prezentują. Ich celem będzie uwolnienie Kiełgrzmota, nowego potężnego smoka, który potrafi Shatter Spin i wykonywać potężne tornada, do którego będzie potrzebować przezroczystych mieczy, by go uwolnić. W całej akcji będzie im pomagać nowe plemię z krainy Oni i Smoków, a dokładnie chodzi o Dragonian. Idąc dalej, mamy Jaya i Morro. Morro trochę już staro wygląda, a Jay zmienił się w oddzielnego antagonistę i przyjął pseudonim Rogue, który oznacza po prostu zło. Będzie on działał samemu, ale z opisu zestawów jest nam wiadomo, że jakieś powiązanie z ninja będzie miał, skoro z nimi wybierze się do burzowej wioski Dragonian, więc prawdopodobnie Jay będzie powoli wracał, ale dalej z roztrzaskaną duszą. A co do Morro, to skomplikowany temat, bo czy on faktycznie mógłby być zły? Im dłużej o tym myślę, to może się skończyć tak, że faktycznie Morro wesprze ninja, a zadziwiające, że to mówię. No ale cóż, zobaczymy to już niebawem. Głównym ninja tego sezonu, jak już każdy może się domyślać, jest Zane. Wreszcie po tak długim czasie zostanie on, mam nadzieję, dobrze rozwinięty i jednocześnie ciekawi mnie, jak będzie wyglądał z tym nowym mechem. Wygląda on strasznie dziwnie w tym zestawie i zakładam, że w serialu nie będzie długo tak wyglądać, bo to będzie katastrofa. Ale propos zestawu w nim, również możemy zauważyć Pixel, czyli lubą Zane'a, ale o jej powrocie już trochę wiemy, więc zostaje czekać, w jaki sposób wróci i w którym odcinku. Lord Ras i Arin, ogniste duo, które się odłączyło od każdego i będą razem ze sobą współpracować. Dla Arina jest to współpraca tylko ze względu na to, że Ras obiecał mu odnaleźć rodziców, ale czy to jest cel Rasa? No nie sądzę, z Arinem by zrobili bardziej takiego swojego kompana. Może mu ze smoczą ikoną, którą Lloyd dostał i poprzeszkadza piątce. Również fajnie byłoby zahaczyć o temat mistrza Rasa, choć minimalnie, ale rodzice Arina to kompletnie drugoplanowe zadanie. Przynajmniej ja tak uważam, że Ras będzie tak sądził. I teraz z szczątkowych informacji mamy takie jak pojawienie się nowego arcysmoka skupienia z dwoma głowami. Dowódca Dragonian, czyli Tyr, posiada moc adaptacji, a Dragonianie to mogą być potomkowie pramatki pierwszego mistrza Spinjitzu. A Rox i Kur, czyli dwójka zakazane, którą zobaczymy dopiero w drugiej części trzeciego sezonu, nie pojawiła się w żadnym zestawie, więc w pierwszej części na pewno ich nie ujrzymy. I to chyba na tyle z dostępnych nam informacji o trzecim sezonie. Co sądzicie o nich? Jak coś ominąłem, to napiszcie w komentarzu, a jeśli film Ci się spodobał, to pozostaw coś po sobie. Do usłyszenia już niebawem i hej!